Jego papilca. To sposób na zapełnienie widowni. Amador nie wyrzucałby pieniędzy. Piszą, że dziewczyna jest sympatyczna i ma w sobie coś z anioła. Czy to nie śmieszne? Coś z anioła. Nie widzę w niej ani śladu anioła. Czy moja ukochana Cecilia dożyła ranka? Nie dzwoniłam jeszcze. Wczoraj wieczorem było z nią źle. Zatem nie możemy tracić nadziei. Podziałało mi to na apetyt. Jeszcze kawy? Poproszę. Do kogo ten telegram? Do Pana Contrerasa. Właśnie, gdzie Omar nie widziałem go. Jeszcze nie wstał. Dziwne, jest rannym ptaszkiem. Dziś sobie pospał. Przepraszam. Narodziła się prawdziwa gwiazda. Zadzwoń do szpitala i zapytaj, czy Cecilia już umarła, czy żyje. Lepiej pójdę. Muszę grać oddaną córkę. W końcu mam zostać dziedziczką. Byłoby wspaniale. Mariciu i pewnie się dowie, że Patricio jest jej ojcem, ale on nie może na nią patrzeć. Mam nadzieję, że moja droga Cecilia wyzionęła ducha. Sprawdź to, o Boże. Wtedy znajdę zniknie z życia Patrycja i z twojego. Będziesz mogła umocnić swoją pozycję. Oby wszystko poszło ci dobrze. Zobaczymy. A co z Leopardem? Moim koteczkiem. Dobrze, że nie skontaktowałaś się z nim telefonicznie. Powinien już dostać telegram. Na pewno od Mikaeli. Nie. Osoba, której pan szuka, znajduje się pod tym adresem. Osoba, której szukam, to Lidia. Ktoś wskazuje mi, gdzie jej szukać. Znalazłem ją, kiedy straciłem już nadzieję. Kto wysłał telegram? Nie ma nadawcy. Kto mógł to zrobić? Nie mam pojęcia. Liczy się tylko to, co mi wyjawił. Już wiem, gdzie znajdę Lidię. Tata zostawił cię samą? Poprosiłam, żeby poszedł odpocząć. Wieczorem powiedziano mi, że jest ze mną źle. Być może to cud, ale obudziłam się w znacznie lepszym stanie. Lekarze są zadziwieni. Bardzo się cieszę. To cudowna wiadomość. Wczoraj Mariciu miała debiut w teatrze, prawda? Tak. I si. Jak jej poszło? Odniosła triumf? Si. Chyba, tak. Parece, tak. Bogu, dzięki. Nie wydaje ci się to dziwne? Dlaczego zrobił to anonimowo? Naprawdę nie wiem. Może to opiekunka Lilii? Bardzo miła kobieta. Nie będę tracił czasu. Jadę do niej. A może to żart? Mam nadzieję, że nie. Serce mi mówi, że ją odnalazłem. Muszę się przekonać. Wiesz, jak tam dojechać? Nie. Zawiozę cię. Świetnie. Pośpieszmy się. i we wszystkim odnosi sukcesy. Jest dobra i dzielna. Dziennikarze uwielbiają robić szum, by zwiększyć nakład. Piszą dobrze o jej grze. Ponoć jest rewelacyjna. Cieszę się ze względu na ciebie, bo wiem, jak ją kochasz. A ja kocham ciebie. Pragnę być wyzdrowiała i była zadowolona. Dziękuję, Stefanio. Będę żyć dla niej. Dla mojego dziecka, które kocham nade wszystko. Dałaś popis. Z dnia na dzień stałaś się kimś. Piszą o tobie, jakbyś była sławna, jak. Jak Shakira. Jak mi wychodzi? Nie najlepiej z koordynacją. Jakie to życie jest dziwne. Kto by powiedział, kiedy znalazłam Cię na ulicy i przygarnęłam, że sprowadzam do domu artystkę filmową i teatralną? Za telewizji, Przestań! Tak tu piszą. Spójrz. Co to za słowo? Że jesteś już co? Konsekrowana. To pewnie znaczy, że jestem sławna. Konsekrowana brzmi ładniej. Super! Ciekawe, co na to plotkary, które mówiły, że zawsze będziesz tylko włóczęgą, panną nikt. Casilda tak twierdziła. Pewnie zzieleniała z zazdrości i poleciała na plotki do Ciony. Są siebie warte. A co powie Stefania? Albo jej ciotka? A sędzia? Pewnie flaki im się wywracają na myśl, że odniosłaś sukces. Nie wierzę. Ta złodziejka Mariciuj sławną aktorką. Aż brzuch mnie rozbolał. Choć nam to nie w smak, piszą, że narodziła się gwiazda. Pewnie wydała mnóstwo forsy, żeby o niej dobrze pisali Skąd miałaby wytrzasnąć pieniądze? To nędzarka Musi pracować i tyle Dobrze, że po powrocie zabawiła w dzielnicy tak krótko I niech tu nie wraca Ojej. A może kupimy gazetę i przeczytamy, co piszą? Zwariowałaś? Mam wydawać na te bezwstydnice pieniądze? Sama sobie kup. Zaczekaj! To tutaj. Czy to prawda? Zobaczę Lidię? Nadal uważam, że to żart. Zaraz się dowiemy. To tutaj. Wskręcają się pewnie ze złości. Wszyscy, oprócz Twojej mamy. Pamiętała o tobie. Myśli, że jej przebaczę, bo posłała mi kwiaty. Nie chce nawet wiedzieć, kim ona jest. Tego właśnie pragnęłam Żeby sukces Marichui dodał ci sił Od razu ci lepiej, prawda? Tak Tato, dobrze, że jesteś Mama z każdą chwilą ma się lepiej Dziękuję, kochanie Dziękuję, że zostałaś ze mną Jestem taki szczęśliwy, widząc jak nabierasz chęci do życia. Stefania przyniosła mi wspaniałą wiadomość. Debiut Mariciu wypadł doskonale. Więc to cię uleczyło.